I teraz im robią mm, ziemię, podwórko. Tak, tam będzie ładnie wyglądało. Już widzę ten projekt tak w oczach i będzie naprawdę ładnie. Tylko żeby... Okej, niech zrobią chodnik, ale dookoła niech zostawią zieleń, żeby te deszcze miały gdzie wsiąkać, bo tu jest za dużo wszędzie betonu w tym mieście. Ale będzie ładnie, ładnie będzie. A dzisiaj w nocy była noc spadających gwiazd. Obudziłam się po trzeciej. Poszłam spać dalej. Nie chciało mi się patrzeć. O ta, o, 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 słoneczko. I poszłam spać. Także ja nie wiem, nie, nie mówili, że o dwunastej w nocy mają spadać. Później między było drugą a trzecią, potem trzecią a czwartą. A tak na, naprawdę nie wiem o której. Nic nie widziałam. Miałam za to dziwne sny. Ja, ja serio nie mam pojęcia, co się dzieje, ale te sny są naprawdę bardzo ciekawe. Muszę patrzeć tutaj, bo to jest pełno śliwek na drodze, tam za mną. I żebym nie miała marmolady na nogach.
Dobra, dzisiaj na obiad wlatują Flappy Joe, czyli flejtuszek. Dobra, są trzy. Ładnie to wygląda, nie? Trzymaj się. Mhm, to świeci. Nie. O, to są paznokcie. To będzie dzwonek? Nie. O. Aha. Co tak? <coughs> Kurczę, raz ja? Mm. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy czwartek, czternastego sierpnia. Tak, i ja, jak ten czas gna. A wiecie, że za dwa tygodnie jest szkoła? O, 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 i, i dobrze, nie, nie psujmy sobie humoru z rana. Mm. Jak mi się kawy chciało, ja się w nocy obudziłam i mówię, idę sobie kawę zrobić. No, taki pomysł miałam w nocy. Ale tak mnie plecy bolą. Uff.
Ale spaliśmy długo. Tak. A za oknem jest fajna pogoda. Wczoraj, wczoraj. To jest ta pogoda taką, jaką lubię, że wchodzisz do okna i masz taki buch ciemne, ciepłego powietrza. Idziesz do następnego okna. Jest to samo. Wychodzisz z, wychodzisz z klatki i jest to samo. Kocham taką pogodę. To jest... Ja bym tak mogła, przysięgam, mieć cały czas. Jezus, jak ja to uwielbiam. Mm. Kto jest tym słoneczko? Ja. Syn do pracy, pies go żegna. Do zobaczenia, tatuś mówi. <laughs> Plany na dzisiaj. Nie mam planów, na, na chwilę obecną nie mam. Coś tam mi w głowie świtało. A wczoraj w Action byłam. Jakie tam piękne krasnoludki. Pierwszego skrzata Wika kupiła i później pojechałam z mężem. To jednego wzięłam ja, drugiego wziął mój mąż. Przyjechałam, zrobiłam wejście do ogródka, poplewiłam. Tak ładnie wygląda. Um, zrobiłabym live'a, ale ja się boję, boję się go zrobić. Bo Lika mi wstanie i w tym momencie co będzie? <laughs> A teraz już jak, jak to wrzucę, to już będzie po ptokach dawno. U, stójcie! O, nie, patrzcie to. A, polecicie, ja was nie chcę tutaj zrzucić. Mycie mydło. Ja właśnie zbieram się teraz z moim Luisem na spacer, bo czas najwyższy z nim wyjść jest w ogóle jakoś po siódmej. Prowadziłam dzisiaj live'a, a nikogo nie było, fajnie też było samej z sobą porozmawiać. Wy mi potem nie narzekajcie, że nie ma live'ów, wy mi nie narzekajcie. Ja was przepraszam bardzo najmocniej, to była siódma rano. Ja rozumiem, wy śpicie, macie wakacje, odpoczywacie, ale to była chwila, gdzie ja mogłam w spokoju sobie z wami porozmawiać. Jakiś pierdół tam nagadałam, zdrapa, a czy drapaliśmy razem zdrapkę. W tej zdrapce niestety nie było nic. Jakby tak był leżaczek, to byśmy coś wydrapali. No niestety, nawet leżaczka nie było. Kupimy nową zdrapkę, będziemy nową drapać. A jak? Także ja jestem naładowana pozytywnie. E, ubiorę sobie jeszcze gacie i jedne mam. A jeszcze tylko drugie i wychodzę z Luisem. I ja jeszcze miałam wam coś powiedzieć. Jezus, ja zapomniałam. Pięknego dnia wam życzę. No tak, a to jest najważniejsze, także ja się zbieram, ja idę, a potem jeszcze pójdę sobie do sklepu. Może zabiorę was ze sobą, nie wiem. Wczoraj zabrałam was do Action, co będziecie mieć w tym vlogu. E, a ja teraz, no bo już, już chcę wyjść, on robi tak ho, ho. No to jak on to robi to ho, ho, to już chcę wyjść, ja muszę jednego psa zamknąć, żeby wyjść z drugim psem. Kogiel, mogiel. Dobra, widzicie? Odpaliłam się. Uff, równowaga. To potem. Ja muszę was jakoś tak, żebyście mi nie spali.
To nie mój kasztan, ale <laughs> tu już też grabienia się szykuje. Pierwsze oznaki jesieni. No, było tak krótko te lato. Słoneczko, a jest ciepło. Bardzo ciepło. Luis się dzisiaj za wąchanie wziął. Niucha i niucha. Tak, Luisek? Idziemy dalej, chodź. Zlitowałam się nad tym moim psem. Nie zlitowałam, to jest oczywiste, że trzeba z nim wyjść. Ale on się nie lituje w ogóle nade mną, bo on cały czas coś wącha. To chyba była jakaś inna psina, bo spokoju mu to nie dają. Zazwyczaj powącha i idzie. Odczytuję wiadomość, to była bardzo długa wiadomość. Tak, Luis? Ale jest fajnie, przyjemnie. Bo wczoraj rano, wczoraj to było czy przedwczoraj, jak wyszłam, jakie mam równe te kuceczki. Wczoraj jak wyszłam rano, to ja zmarzłam, a jest naprawdę przyjemnie. To jest to, co ja kocham, wiecie co? Naprawdę to kocham. I to może nikt nie, nie uwierzyć, Boże, jak ja się wystraszyłam się w telefonie. Auto odbiło, widzieliście ten szok? Chodź, Luisek. A tutaj sobie Luisek szedł. Uch. Boże święty, ależ mnie coś zatrzymało. Boże, jak to się idzie wystraszyć. No tak, kobieto, idziesz, nagrywasz i masz. Się oduczysz od tego. A tutaj, tam za tą zielenią, mm, poprawiali ten budynek, jeszcze raz go odmalowali. O, księżyc. Oni tam dokładnie robią te podwórko, do mnie by wjechali. Mnie tak cały czas przecież zalewają, nie fajnie, ale winnego nie ma. O, ja ich zaproszę do mnie, serio, tych panów tam. Oni tam tak ładnie robią. Ładnie będzie, tylko będzie ładnie, jak na całym podwórku nie rozłożą dywanu kostki. Bo tą zieleń to ja bym serio tam zostawiła. Posłuchamy ti, ti, ti. Ładny ten zacik. Takie małe autka ładne są. Dr- o, drabina nawet. Kurczę. Rower. Muszę Luisa troszeczkę na bok dać. Dobra. A moja ekipa jeszcze śpi. Niech śpią. Niech zasilają baterię. Ja już zasilam na pierwszym spacerku z Luiskiem. Nie założyłam sobie mojego zegarka. I znowuż nie będę wiedziała, ile miałam kroków, ale wiecie co, najwięcej kroków miałam na wakacjach. Tam bez kilku kroków to byłby rekord trzydzieści tysięcy. Tego dnia bardzo dużo chodziłam.
Bardzo dużo. I takich dni chciałam więcej, ale nie było tyle dni takich więcej. O kurczę, wiecie co? Tu jest tyle śliwek zgniecionych. Trzeba tak uważać. Nikt tego nie zbiera. A tutaj jest, o Jezus, orzechów dużo. Dobra, ja się wyłączam, bo ja zaraz... Ogródeczka. Tu jest zakup pierwszy i on jest duży, ten skrzatek. Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. I tak po lewej stronie mamy takiego kawalera. I tutaj taką damę. Gdzie? On jest duży. Tak. Tutaj sobie wczoraj przeplewiłam. Już lauf. Wychodzimy. I idziemy razem teraz do sklepu kupić. Nie wiem, co kupić, ale idziemy coś kupić. O! Szybkie zakupy z Aldi. Kabanosy drobiowe, pół chleba dla Nadi, bo ona lubi chleb, ryż do obiadu. Tu mamy wołowinkę dla Luisa. I co my tutaj jeszcze mamy? O Boże Święty, to ja bardzo lubię. Nie. Skrzydełka z kurczaka łagodne z airfryerka. One są pyszne. Na szybkie takie przekąszenie. Papier toaletowy. I jeszcze wzięłam w ogóle dla kota drapaka. Ten drapak to mi cały czas spadał. Chyba miało być tak, że mam go nie brać. W następnej siatce mamy... Ujuj, co my tutaj mamy? Bułki dla Briana. Wzięłam im pizzy takie, Boże, jak one się nazywają? Margaritki. Banany. Będziemy robić koktajle dzisiaj. Banany. O, już musimy sobie tak pomóc. Oraz co ja tu wzięłam? To są nektarynki i, i, i groszek z marchewką. I tu jest w tym plus papier, plus ten drapak sto trzydzieści sześć złotych. A nie, i jeszcze wzięłam to, bo Brian mi wpakował do lodówki. No, tyle. Jestem na krzesełku i jem gruszkę prosto z drzewa. Tutaj jest moja gruszeczka, ale spójrzcie tutaj na dół. Widać coś? To są klapsy. One przecież jak lecą, to jest marmolada. Ale mówię, żeby ja nie była stratna. Wzięłam sobie krzesła. A stoję sobie na krzesłach. I mówię, muszę zjeść dobrą, bo co chcę wziąć, to pół rozwalone jest, a pół jest dobrej. Ale tutaj u góry jeszcze jest tyle tych gruszek. Nie wiem, którą wybierać, tam nie dosięgnę. O.